Droga Wspólnoto Domowego Kościoła Rejonu Ostrowskiego, w tym szczególnym czasie, w pierwszą niedzielę Adwentu, z nad naszego wieńca domowego adwentowego, chcielibyśmy Was zaprosić serdecznie na Dzień Wspólnoty, który już niebawem, bo za 2 tygodnie.
Nasz Dzień Wspólnoty odbędzie się 11 grudnia w Jankowie Przygodzkim. Rozpoczniemy o 13:15 programem wspólnotowym. O godzinie 15:30 zostanie odprawiona msza święta, a po niej zapraszamy na agapę.
Zależy nam na tym, aby w tym roku Betlejem przyszło do każdego naszego domu. I w związku z tym postaramy się, żeby każda rodzina otrzymała ozdobę choinkową, która była wykonana w Betlejem przez chrześcijan z Betlejem z drewna oliwnego. Chcielibyśmy, żeby ten znak, który będzie na choince, był takim znakiem łączności z miejscem narodzenia naszego Pana. Żeby to był czas, w którym pokój z Betlejem trafi do nas.
Każda rodzina otrzyma również opłatki wigilijne poświęcone przez naszego moderatora rejonowego, księdza Tomasza Kaczmarka. Niech te opłatki staną się również znakiem jedności i obecności wspólnoty przy naszych wigilijnych stołach.
Życzymy Wam dobrego czasu, dobrego przeżywania Adwentu w radości i do zobaczenia już niedługo na Dniu Wspólnoty.
Do zobaczenia z Panem Bogiem.